Wielu życie uśmierciło nastoletnie głowy rodzin. Trzymam kciuki za dzieci, by szczęścia nie piły przez słomki. Miłości szczątki skamieniałym w ściana, a ślady radości są kapsle wtopione w asfalt. Chciałbym móc dla pewności życia drogi przejść na pasach, bez postresowych włości i od szarości. Lecą dni, mijają lata, wciąż czujemy się tak samo. Chcemy spełniać piękne sny i uciekać koszmarom. Wciąż pamiętasz dzieciństwo, jakbyś był dzieckiem dziś rano. A na wieczór chcesz tam wrócić, kiedy światła miasta gasną. Ile zaprzepaszczonych szans już się nie powtórzy nigdy. Ucz się z wczorajszego dnia, tak by na jutro zebrać siły. Nikt nie zatrzyma zmian, coraz bliżej mamy finish. Jesteście tutaj! Mamy sny, które męczą.
Te, co chcemy spełnić.
Pierwsze to codzienność,
Drugie to cel odległy.
Wszyscy zabarwił charaktery, ukształtowani w całość, zanim życie Mamy sny, które męczą.
zrozumiemy. I te, co chcemy spełnić.
Pierwsze to codzienność, drugie to cel odległy. Wszyscy zabarwił charaktery, ukształtowani w całość, zanim Zróbcie hałas dla swoich podwórek!
życie zrozumiemy.
Zróbcie hałas dla swoich osiedli! Zróbcie hałas dla swoich ziomali! Właśnie tak, jesteście tu? Aha.